Witajcie, dzisiaj w końcu mam Nissana eNV i tym Nissanem właśnie jedziemy razem z Damaris nad morze z Warszawy. Przetestujemy, przerobiliśmy go trochę na kampera, chodźcie wam pokażę. Dostałem ten samochód ponownie od firmy Quriers z Łodzi. Wcześniej dostałem Nissana Leafa od tej firmy, teraz dostałem Nissana eNV 200. Tutaj mały bałagan, ale zobaczcie, mamy tutaj materac, mamy tutaj walizkę, ale to później wam pokażę, bo teraz jest trochę ciemno. Jesteśmy w tym momencie w Brwinowie na ładowarce Lotosu. Wyjechaliśmy właśnie z Warszawy i kierujemy się do Trójmiasta. Będziemy ładować się ładowarkami Lotosu. Będziemy ładować się na ładowarkach, które są na niebieskim szlaku Lotosu. Tutaj mamy pierwsze ładowanie i od tej ładowarki tak jakby zaczynamy podróż, zaczynamy naszą relację i zaczynamy pomiar, ile kilometrów, jakie zużycia. Wszystko będę wam opowiadał na bieżąco. Zapraszam do oglądania. Wyjechaliśmy już z ładowarki. Mamy do kolejnej ładowarki Lotosu jakieś 120 km niecałe. W tym momencie zostało nam 103 km zasięgu według tego Nissana i 98 km do ładowarki. Zobaczcie, jak jedziemy w tym momencie za ciężarówką. Trzeba być bardzo skupionym, bo dosyć blisko jadę, ale gdybym nie jechał za ciężarówką, nie dałbym rady i bym musiał zjechać po drodze jeszcze na jedną ładowarkę Greenwaya. A chciałem pominąć tą ładowarkę, żeby skupić się tylko na niebieskim szlaku Lotosu, zobaczyć, czy autem typu Nissan Leaf, typu eNV200 możemy przejechać ten szlak. I według mnie ten szlak ma takie odstępy między ładowarkami, że idealnie wystarczają na każdy samochód o mniejszym zasięgu. Dzisiaj chcę to potwierdzić. Więc jadę teraz za ciężarówką i cały czas zasięg tutaj rośnie, w sumie stoi w miejscu w samochodzie, a kilometry do celu spadają. W tym momencie mam 97 km do celu i 103 km zasięgu, czyli już 6 km rezerwy. Dodatkowo klimatyzacja jest wyłączona, jedziemy 90 na godzinę, mam lekko uchyloną szybę, na zewnątrz są 24 stopnie. A w Brwinowie naładowaliśmy się do 100%. Nie zwracajcie uwagi na to, że ten licznik pokazuje trochę więcej kilometrów niż faktycznie jedziemy, bo zobaczcie, tutaj mam Google Maps, który pokazuje 87, a tutaj mamy 93, 92. I to jest tak samo jak w poprzednim Nissanie Leafie, który testowałem. Pewnie rozmiar kół ma znaczenie, może jest zły albo coś i licznik przekłamuje prędkość, co według mnie działa na plus, bo jadąc sobie autostradą mamy wrażenie, że jedziemy szybko, bo jedziemy 90 na godzinę, a tak naprawdę jedziemy 85. Więc psychicznie to trochę działa. <laughs> Dojeżdżamy już do kolejnej stacji ładowania Lotosu. Przejechaliśmy 108 km. Za 3 km dojedziemy do celu. I chciałem powiedzieć, że jadąc na zachód Ale głośno. Jadąc na zachód jechaliśmy za ciężarówką 80 km na godzinę i zjeżdżając na północ już w stronę Trójmiasta, nagle drastycznie skoczyło zużycie energii. Tak jak mieliśmy ponad 30 km rezerwy, tak teraz zostało nam jakieś 15 km rezerwy. Co oznacza, że tym samochodem bez problemu, jadąc za ciężarówkami, bo praktycznie całą drogę jedziemy za ciężarówkami, zrobimy jakieś 120-130 km. Średnie zużycie wyszło nam niecałe 14 kWh. A temperatura jest idealna, ponieważ mamy cały czas powyżej 20 stopni. Teraz są 23 stopnie, a jest już 23. Więc jest dosyć ciepło, jutro ma być też gorąco. Obawiam się trochę klimatyzacji, ponieważ jak będzie powyżej 30 stopni, a tak zapowiadają, to będzie problem na trasie z klimatyzacją, bo okna to może być za mało, a jak włączymy klimatyzację, to też zasięg mocno spadnie. Zobaczcie, dojeżdżamy do Krzyżanowa. MOP Krzyżanów, stacja Lotos, ładowareczka. Jestem ciekaw, nie pamiętam właśnie, czy w Malankowie, czyli na następnym Lotosie działa już, jest przyłącze i działa szybkie ładowanie. Nawet nie będę tego sprawdzał, tylko zrobię sobie niespodziankę, bo albo naładujemy się w Malankowie szybko, albo będziemy mieli problem i spędzimy tam, tak jak kiedyś jechałem BMW 3, jakieś 4 godziny. Ale przynajmniej tutaj mamy materac, więc będzie można iść spać. Dojechaliśmy fajnie na uboczu, bo na tamtej poprzedniej stacji w Brwinowie ładowarka jest przy samym budynku i w moim przypadku, gdy często ucinam sobie drzemkę podczas ładowania, jest to dosyć irytujące, ponieważ cały czas ktoś chodzi, cały czas ktoś przejeżdża, podchodzi, czy idzie ze stacji do McDonalda, czyli mija samochód i cały czas zagląda, patrzy. A tutaj mamy tylko śmietniki tak naprawdę po prawej stronie, więc nikt nam tutaj nie przeszkadza. Nie jest odległość od stacji. Ostatni raz byłem tu dawno, dawno temu, jeszcze BMW i3, a nie przyjeżdżam tu dlatego, że zazwyczaj jeżdżę na tej trasie Teslą, a Tesla, jak wiadomo, kawałek dalej w Ciechocinku ma szybką ładowarkę Superchargera, więc nie muszę się tu akurat zatrzymywać, chociaż czasami się zdarzało, ale ostatnio już jakoś ten zasięg Tesli jednak pozwala na pominięcie tej ładowarki. Podłączyłem już, za chwilę przyjdzie pan z kartą i nam uruchomi ładowarkę. Ładowanie już się rozpoczęło, pan uruchomił ładowarkę, przyjechaliśmy tutaj na 14% baterii i zobaczymy, jak szybko się naładujemy. W tym momencie ładujemy z mocą 37 kW.
Dosyć szybko. Zobaczcie, jak wygląda nasza sypialnia. Mamy tutaj materac, który jest idealny. Akurat wzięliśmy z naszego domu, mamy w kanapie taki. Hulajnoga, także będziemy mogli się przemieszczać, jak będziemy nad morzem. Bierzemy na ładowarce i gdzieś jedziemy. Tutaj jest luk bagażowy i to się fajnie tak tutaj zlewa, że tutaj możemy się położyć, a tutaj trzymać bagaże. Fajnie, co? Mini kamper. Podoba mi się to. Mamy światło. 25 minut doładowaliśmy prawie 15 kWh. Mamy 84% baterii, czyli 70% baterii już doszło. Szybko, jestem pod wrażeniem, jak szybko to idzie. Ja w tym czasie, gdy to się ładowało, gdy samochód się ładował, objechałem hulajnogą całą stację i drugą stację po drugiej stronie. I dlatego polecam Wam serdecznie zakup takiej hulajnogi do auta elektrycznego, bo daje to dużo możliwości i można sobie spędzić fajnie czas podczas ładowania. Za chwilę ruszamy dalej. Minęło już 40 minut, ponad 40 minut. Mamy 97% baterii. Ja trochę się zasiedziałem, przyznam szczerze, i dlatego doładowałem aż tyle baterii, bo normalnie planowałem jechać przy około 95%. Teraz kierujemy się do Torunia. Drogi Lotosie, muszę się trochę poskarżyć na pracowników, ponieważ powiedzieli, że mam wyłączyć ładowarkę awaryjnym wyłącznikiem. Wiem, że to jest nieprawidłowe. Poprosiłem pracownika, aby podszedł i zeskanował kartę. Powiedział, że mogę wyłączyć awaryjnym. Wiem, że wiele osób tak robi. Nie wiem, jak to wpływa na żywotność ładowarek i czy nie można uszkodzić czasem. Ja sam tego osobiście nie praktykuję, nie lubię tego praktykować. Zresztą w Tesli nie ma takiej potrzeby, ponieważ w Tesli mogę z poziomu samochodu zakończyć ładowanie. W Nissanie Leafie czy w Nissanie NV nie mogę i muszę prosić pracownika, żeby przyszedł i odbił kartę, żeby ładowanie się zakończyło, żeby mógł odblokować port ładowania. No ale tutaj pracownik powiedział, że mam to zrobić tym przyciskiem. Teraz jak odciągnę przycisk, to ładowarka za chwilę no już jest zdolna do ponownej pracy, ale trochę nie w porządku. Co prawda akurat jest zamknięcie doby, zamknięcie dnia, bo jest północ i dlatego byli zajęci może i kazał mi to zrobić, no ale nie powinni tak uczyć użytkowników aut elektrycznych, żeby każdy sobie wyłączał przyciski. Przenosimy się do Torunia. Niestety przez to, że mam jakiś dziwny problem z aplikacją PlugShare. Pokażę wam zresztą. Wchodząc sobie w daną ładowarkę, zobaczcie, zacina mi się. I na jednym, i na drugim telefonie. Nie mogę sprawdzić żadnej ładowarki.
Pierwszy raz coś takiego mam. Przez to, że nie mogłem tego sprawdzić, musiałem zjechać tutaj do centrum Torunia na ładowarkę Greenwaya, ponieważ zabrakło baterii, jakieś 40 km zabrakło, żeby dojechać do następnej stacji Lotosu. Jedna ładowarka Greenwaya przy autostradzie 1 jest nieczynna. Jest jeszcze jedna ładowarka w Makro, ale nie chciałem ryzykować i tam jechać, bo nie wiem, czy parking jest otwarty. Więc tutaj jakieś 15 minut ładowanie na ładowarce Greenwaya i jedziemy dalej na stację Lotos, bo 40 km już bez problemu przejedziemy. Przyjechaliśmy właśnie do Malankowa. Tutaj jest kolejna ładowarka Lotosu, możecie sami teraz zobaczyć. Do Trójmiasta mamy jeszcze jakieś 130 km. Teraz idziemy spać. Mniej więcej 40 minut będzie się auto ładowało, ale podejrzewam, że zostaniemy tu trochę dłużej. I później jedziemy do Gdańska. Po drodze zahaczymy jeszcze chyba jedną ładowarkę Greenwaya, tak w 10 minut, żeby się podładować, żeby nie ryzykować te 130 km, że nie dojedziemy. Więc lepiej zawsze na 5-10 minut zjechać i podładować baterię. Wychodzi na to, że tym samochodem, tak samo Nissanem Leafem, nie do końca może się udać przejechać niebieski szlak. Może zabraknąć nam około 20-30 km zasięgu pomiędzy ładowarkami. Ale na szczęście są jeszcze inne ładowarki pomiędzy, więc można korzystać i z tych, i z tych. My teraz idziemy spać i do zobaczenia za niedługo. Trochę nam się drzemka przeciągnęła. Mieliśmy początkowo spać godzinę, potem dwie, a ostatecznie wyszło 6. I właśnie wstaliśmy przed chwilą, jest godzina 8 rano, już pół do dziewiątej. I to, co piękne jest w kamperowym życiu, to jest to, że nie trzeba się śpieszyć i to, że teraz spaliśmy długo, to po prostu tak jest i jedziemy dalej i się nie przejmujemy tym, że północy straciliśmy, ale przynajmniej jesteśmy wyspani i możemy bez problemów śmiało jechać nad morze wyspani. Teraz jedziemy do Gdańska. Po drodze jeszcze zahaczymy jedną ładowarkę Greenwaya. Tak jak wczoraj mówiłem, żeby podładować sobie z 20-30 km i ruszamy nad morze. My już wyjeżdżamy z kolejnej ładowarki Greenwaya. Tutaj ładowaliśmy się około 10 minut. Jeszcze chciałem wam przypomnieć, bo ostatnio parę osób mnie pytało o materac do Tesli, który kilka miesięcy temu pokazywałem u siebie na kanale. Chciałem powiedzieć, że materac, który widzieliście i tutaj możecie sobie na górze zobaczyć ten film, jest już w sprzedaży razem z firmą z Koła M&K Foam. Sprzedajemy już taki materac, także wejdźcie sobie na film, w którym pokazywałem ten materac. Jeżeli byście byli zainteresowani, to piszcie do mnie maila. Pod filmem Znajduje się mój mail i tam możecie do mnie napisać i wyślę wam cenę i specyfikację tego materaca. Słuchajcie, dojechaliśmy już nad morze. Gdzie jesteśmy, Damaris?
Wyspa S.
Wiecie co, muszę sprawdzić. Jesteśmy na Wyspie Sobieszewskiej dokładnie. Wybraliśmy to miejsce dlatego, że tutaj jakieś kilkanaście kilometrów, czy może 20 parę kilometrów stąd jest ładowarka Shademo Macro. I właśnie na tej ładowarce doładowaliśmy się do pełna. Tutaj przyjechaliśmy i co najlepsze, dzisiaj będziemy tutaj spać. Możecie się śmiać lub nie, ale tak właśnie będziemy przez kolejną dobę tutaj funkcjonować. Będzie...
Oczywiście poukładamy to tutaj wszystko.
Tak.
Będzie równo.
Teraz mamy plan taki, że przed chwilą byliśmy kilka godzin na plaży. Teraz bierzemy hulajnogę, bo też fajnie sobie zrobiliśmy, że pracowaliśmy, wzięliśmy komputery na plażę, popracowaliśmy trochę. Teraz bierzemy hulajnogę, jedziemy do centrum, nie wiem jak to nazwać, ale gdzieś po prostu zobaczyć, co tutaj, jakie atrakcje jeszcze są. I później idziemy spać, jutro znowu plaża i powrót do Warszawy. Powiem wam, że ten samochód spisuje się rewelacyjnie i gdy coraz więcej nim jeżdżę, tym bardziej nie mogę doczekać się Volkswagena Craftera, którego niedługo będę testował. Dlatego, że jest większy i zasięg ma podobny, z tego co się orientuję, z tego co słyszałem, ale paka jest o wiele większa, więc tam wrzucimy większy materac, tam wrzucimy, nie wiem, biurko, bo też na kilka dni dostanę niedługo Craftera, więc nie mogę się tego doczekać. A to auto jest idealne, jeżeli chodzi o takie podwójne, czy takie podróżowanie w parze i serdecznie polecam. Ja bym tym autem pojechał dalej. Właściciel Tomek, którego poznaliście ostatnio, był tym samochodem, nie wiem czy tym dokładnie, jeszcze go dopytam, ale był takim samochodem na Sycylii. To jest dopiero wyczyn. To co, przenosimy się do jutra. Po jednej nocy przespanej w samochodzie, czas na powrót do Warszawy. Ponad 400 km bodajże. Jeszcze kilka punktów do odwiedzenia w Gdańsku. I znowu będziemy się ładować jakieś 4 godziny, podejrzewam. A tak przy okazji jeszcze mogę wam zdradzić, wczoraj byłem w Greenwayu, bo Greenway akurat jest z Gdyni i dowiedziałem się, że niedługo startuje aplikacja, także niedługo nie trzeba będzie wozić ze sobą kart Greenwaya ani breloków, tylko wystarczy sama aplikacja. Pokażę wam jeszcze jedną rzecz w tym samochodzie, która mnie osobiście trochę irytuje, ale jest to dobrze rozwiązane, że to w ogóle jest. Chodzi o dźwięk imitujący dźwięk silnika. Jak ruszamy, teraz słyszycie dźwięk wstecznego, takie pikanie jak w śmieciarce, ale jak ruszę, to Damaris, ujmiesz to?
Słychać? Taki dźwięk, który emituje pracę silnika, ale nie do końca to działa, bo dzisiaj mijaliśmy kilka osób na osiedlu, które i tak nie słyszały samochodu pomimo tego. I to działa tak, że za każdym razem trzeba to wyłączyć. Tutaj jest taki przycisk pod kierownicą do wyłączania tego trybu i on automatycznie za każdym razem, gdy odpalamy samochód, się włącza, ale można go wyłączyć, ja zawsze go wyłączam. Jeszcze pokażę Wam trochę z zewnątrz samochód. Lusterka są całkiem wygodne. W sumie nie ma co za bardzo pokazywać, auto jest dosyć pakowne. Najważniejsza jest tutaj przestrzeń bagażowa, znaczy nie bagażowa, tylko towarowa. Ona jest na tyle duża dla porównania, że jak ja się położę, to jestem cały wyprostowany i mam jeszcze trochę miejsca przed sobą i nad sobą. Wysokość, nie wiem ile to jest, ponad metr, metr 20 bym powiedział. Dwie europalety tutaj wchodzą. Są fajne drzwi, drzwi dwustronne. Tutaj mamy miejsce na wlew paliwa, które jest tutaj zaślepione, bo tutaj wlewu nie ma. I z przodu jest oczywiście, tak jak w Nissanie Lite, port ładowania. Dosyć ciekawy wygląd ma, trochę kosmiczny, ale tak jak na początku mi się ten samochód nie podobał, bardziej mnie intrygował. Tak teraz się przekonałem, jak to w sumie do wszystkich elektryków i mógłbym takim jeździć, naprawdę jest super samochód. Tutaj właśnie znajduje się ten przycisk do wyłączania i wyłączania dźwięku emitującego dźwięk samochodu, dźwięk silnika. Poza tym mamy tutaj taką wajchę od skrzyni biegów, jak w tradycyjnym samochodzie. Tutaj mamy kilka przycisków, jest tu przejrzyście, fajny wyświetlacz z mapą, nawet z nawigacją.
Ekranem dotykowym.
Tak, ekran dotykowy, fajnie to działa. Wejście na płyty CD. Uważam, że ten samochód mógłby być trzyosobowy z przodu, bo tutaj jest sporo miejsca na trzeci fotel, ale za to mamy tutaj dużą przestrzeń, trochę jak w Tesli mniej więcej mogę tu porównać, że jest taka sama odległość między fotelami i tutaj jest taka przestrzeń, gdzie można sobie położyć jakieś zakupy czy pierdoły inne. Bardzo funkcjonalny samochód, bardzo przyjemnie się nim jeździ, tylko kierownica mogła być bardziej nachylona do kierowcy, bo ona jest tak jakby, trochę jak w Polonezie, nie? Że ona była jak w ciężarówce, że tak się trzyma, a mogła być bardziej nachylona do kierowcy i wtedy by się lepiej prowadziło, a tutaj ona jest taka leżąca. Poza tym naprawdę nie mam zastrzeżeń do tego samochodu. Zasięg jak na taki samochód jest wystarczający. Widzicie, zrobiliśmy trasę Warszawa-Trójmiasto i teraz wracamy do Warszawy bez problemu. Co prawda ładowanie tu chwilę trwało, ale daliśmy radę. Polecam. Polecam samochód jak każdy inny elektryczny. I to by było na tyle. Dzięki za oglądanie tego filmu i do zobaczenia. Cześć.